Moja klientka została potraktowana, jakby działała z zamiarem bezpośrednim. Na jakiej podstawie? Dlaczego ta wątpliwość i wszystkie pozostałe nie zostały rozstrzygnięte na jej korzyść zgodnie z artykułem piątym K P K?
Jakie jest stanowisko prokuratury?
Wysoki sądzie, wnoszę o oddalenie apelacji i utrzymanie w mocy wyroku sądu pierwszej instancji.
Istotnie, mam wrażenie, że wypowiedziane dziś argumenty obrony częściowo padły już w pierwszym procesie. Czy obrona ma coś nowego do dodania?
Wysoki sądzie, wszystkie przytoczone przez obronę wątpliwości
Sąd weźmie pod uwagę. Pytam, czy ma pan coś nowego. Obrona nie powołała żadnych nowych świadków, ani nie przytoczyła nowych dowodów, co na ten moment kwestionuje przedmiotowość apelacji. Ogłaszam przerwę w rozprawie do jutra do godziny dziewiątej.